Dobry wieczór Państwu. Jest 22:10 23 czerwca 2020 roku. Myślę, że nic nowego Wam nie powiem, czego byście już w mediach nie znaleźli, w internecie, czego by Wam kłamliwa telewizja nie podpowiedziała. I tych też tematów nie chcę poruszać, a chciałbym jak mantrę jeszcze raz powtarzać cały czas, że bez względu na sytuację, jaka ma obecnie miejsce, bez względu na wydarzenia, jakie się wokół Was dzieją, to, co pokazują media i to, co nie pokazują, to, co się mówi w internecie, bezwzględny nacisk robimy na bojkot wyborów. Jak nigdy Was o nic nie prosiłem, o lajki, o subskrypcje, cudawianki, tak teraz chciałem Was wszystkich prosić, troszkę tych subskrybentów już mam, więc chciałem Was wszystkich prosić na swoich profilach facebookowskich, jeżeli prowadzicie kanały na YouTubie, wszyscy propagujmy bojkot wyborów. To jest jedna z podstaw, początkowa rzecz, którą należy zrobić po to, żeby cokolwiek w naszym kraju zmienić. Oni nie mogą mieć frekwencji. Resztę dowiecie się w swoim czasie. Boją się braku frekwencji i to widać. Słyszę już jakieś tam informacje od Was, że gdzieś tam PiS będzie rozdawał straże pożarne tym gminom, które będą miały duże frekwencje. Proszę zauważcie, że im zależy na frekwencji. Oni nawołują do frekwencji, odwołują się do waszego patriotyzmu i postaw obywatelskich i patriotycznych, żebyście szli głosować, bo to jest wasz przywilej. Gówno. To jest jeden z rodzajów kolaboracji z wrogiem. Wróg wyznaczył metodę oszukiwania, a wy się pod tym podpisujecie. Na litość boską opanujcie się. Nie bierzemy udziału w czymś, co jest nielegalne. Nie podpisujemy się pod ich wymysłami tego kłamliwego systemu. To trzeba rozpieprzyć. A początkiem tego jest właśnie bojkot wyborów. Jeszcze raz was proszę, nawołujcie do bojkotu na swoich profilach. Gdziekolwiek wchodzicie na grupy, piszcie dużymi literami bojkot wyborów. Odpowiednio to argumentujcie, rozsądnie, nie sprzeczajcie się, nie skłócajcie, nie róbcie fermentu i zadymy, tylko rozsądnie to uargumentujcie. Ktokolwiek by nie ustanął u władzy w naszym kraju na obecną chwilę, przy tym, co jest w Europie, przy tym, co się dzieje na świecie, nikt nic nie zmieni. Nie jesteśmy krajem suwerennym, nie posiadamy suwerennej władzy, nie posiadamy człowieka, który mógłby tym zarządzać. Trzeba rozpieprzać system, żeby móc się dobrać do tego, co być powinno w naszym kraju. Więc, moi mili, jeszcze raz was proszę, bezwzględny, bezapelacyjny bojkot wyborów. To jest nasz obywatelski obowiązek. Zbojkotować to, co jest nie nasze. Zbojkotować to, co jest niekorzystne dla suwerena i dla naszego kraju.
I na co jeszcze uczulam? Zwróćcie uwagę na, jeszcze raz odwołam się do listy pana Adolfa Kudlińskiego, jego propozycji składu rządu, do tych, którzy tam już byli wymienieni. Ja tą listę chyba dwukrotnie czy trzykrotnie odczytywałem. Zwróćcie na to uwagę, przyglądajcie się temu. Z biegiem czasu zauważycie, jak są ludzie wciągani, jak są ludzie wcześniej uwiarygodnieni, później wciągani w politykę po to, żeby robić jeszcze raz systemową papkę. Po to, żeby trzecią strefę wprowadzić do obiegu i niby, że to my, suwereni, żeśmy ich wybrali. Stała, cwana zagrywka. Nie dajmy się w to wciągnąć, z biegiem czasu wam wyjaśnię, jak to wygląda i jeżeli nie przemówię pewnym ludziom do rozsądku, jeżeli się z pewnymi ludźmi, jak to się mówi, nie będę umiał porozumieć, będę musiał pewne rzeczy ujawnić. Nie chciałbym psuć ich autorytetów, nie chciałbym psuć dobrej roboty, którą robią, ale jeżeli będą odpieprzać szopki, to niestety prawda będzie musiała wypłynąć na jaw, jeżeli się potwierdzi to, co przypuszczam. Mam nadzieję, że jest to co niektórych tylko takie sporadyczne, nieświadome posunięcie, angażowanie się w politykę, czy w obecne wybory, czy nawoływanie do obecnych wyborów. <coughs> Więc moi mili, <clears throat> jeszcze raz was proszę, bojkot wyborów. I jak macie kontakt z tymi różnymi waszymi bohaterami wiarygodnymi, tymi takimi waszymi guru, to zadajcie sobie pytanie odnośnie przynajmniej tego jednego glifosatu. Marcin Bustowski, ten co jak wchodzi na imprezę, to zamawia glifosat zamiast drinka. Z podwójnym Roundupem oczywiście. Albo Roundup z podwójnym glifosatem. Nie wiem, jak to tam wygląda, na chemii się nie znam, on bardziej. Ale powiedzcie mi jedno, dlaczego ten człowiek nie nawołuje do tego, żeby robić banki rezerw żywnościowych, banki rezerw energetycznych? Możecie mi na to pytanie odpowiedzieć? Albo on może by mi odpowiedział? Raz czy dwa razy wspomniał? Przecież jeżeli cokolwiek w naszym kraju się zacznie dziać, to wszystkie kraje ościeżne zamkną nam granice, bezwzględnie. Powstrzymają się z importem do nas żywności. I co? I jakikolwiek by nie był rząd, będzie musiał pójść na ustępstwa i na uległości po to, żeby kraj nie przymarł głodem. Więc moi mili, nawołujcie też do tego, żeby rolnicy magazynowali płody rolne, nie sprzedawali za granicę. Musimy mieć banki rezerw żywieniowych. Koniecznie. Bo to, co nam szykują w kraju, jest bardzo niebezpieczne, a szykują nam prywatną wojenkę po to, żeby dźwignąć ekonomię Stanów Zjednoczonych i ekonomię Niemiec.
Niemcy się posypały w wielu branżach, mocnych branżach. To, że Niemcy są silne, to są tylko pozory. Niemcy i Stany Zjednoczone będą musiały stanąć na nogach dzięki wojence. I to jest jedno z ich wyjść. I będą próbowali to zrobić na terenie naszego kraju. Więc moi mili, róbmy co chcemy, ale nie dajmy się wyprowadzać na ulicę, nie bierzmy udziału w prowokacjach, w manifestacjach, w protestach tłumnych i tak dalej. To, co kiedyś wspominałem, dwu-, trzyosobowe grupki reakcyjne, czy to ABN-y, czyli anonimowe, bezimienne i niezależne grupki dwu-, trzyosobowe, czy to zakonspirowane trybunały. Macie też mądrą pracę pana Cichockiego. Tam na te strony wejdźcie Zawodowy Polak czy tcichocki.pl i tam się dowiecie wielu innych rzeczy. Całą resztę innych rzeczy, jeżeli będę mógł, jeżeli będzie taka okoliczność, a będzie to istotne, będę w miarę możliwości i czasu ujawniał. A no cóż, do obecnie panujących na pewno nie będę mógł przemawiać, bo to jedno jest z nie mojej gestii, z takimi ludźmi nie rozmawiam, ale wiem, że mój kanał obserwują również sygnaliści, zadaniowcy i dwóch panów oficerów, więc chciałem do was, panowie, powiedzieć tak. Zasugerujcie swoim mocodawcom, przełożonym, żeby przekonali ten rząd, że nie ma sensu robić to, co zaplanowali. Bo jeżeli z uporem maniaka będą chcieli zrobić przekręt, doprowadzać do jakichś wyborów, do których chcą, co jest mistyfikacją po części, ale chcą, to pozwolę sobie tylko z upoważnienia moich znajomych przypomnieć, czy zasugerować, czy podpowiedzieć, że my jako Anonymous pomożemy wam przeliczyć głosy. Zrobimy to bardzo skrupulatnie. Wtedy wyjdzie, jaka jest frekwencja, wtedy dużo innych rzeczy wyjdzie, bo już dzisiaj wiemy po statystykach, po waszych badaniach, po tym, co pokazuje rzeczywistość, że frekwencja na wybory będzie bardzo niska. Dlatego chcecie sobie kupić frekwencję. Wam nie zależy na wygranej, wam zależy na frekwencji po to, żeby zrobić wałek pod Stany Zjednoczone czy pod Izrael. Ale pamiętajcie, będziemy skrupulatnie z wami <laughs> liczyć te głosy. I mocno mi się wydaje, że zagotują się serwery. Więc moi mili, Jeżeli dojdzie do wyborów, jeżeli na tych wyborach będzie to, co planujecie, to mi się wydaje, że może się worek rozwiązać i dowiecie się, dlaczego na jednego z prezesów naszej partii, nie naszej, waszej partii tam w Polsce mówią Kain. Dowiecie się przy okazji też o ostatniej rozmowie nieżyjącego Lecha Kaczyńskiego z pilotami samolotu, który pechowo spadł na ziemię. No, a jak już to się posypie, to może się worek rozsypać dalej. Ktoś tam jeszcze dopowie, skąd przyszło zlecenie na spadające samoloty. Przemyślcie to. Bo, jak sami wiecie, wiedza jest bardzo niebezpieczna. Potrafi być walutą, potrafi być bronią. Można ją różnako zastosować. Więc trzy razy się zastanówcie o tych wyborach. Wy wszyscy decydenci syfu, jaki żeście nam zgotowali. Jesteśmy wszędzie. Mamy na was oko. Teraz my już was liczymy. No i cóż, moi mili, pamiętajcie, nie problem jest z partyjniactwem, nie problem jest z politykami, ale problem jest z systemem, jaki jest obecnie. Ten system należy rozpieprzyć, a zacząć od partyjniactwa, od banksterki. A jeżeli będziecie robić tak dalej, to polski naród zgotuje wam takie piekiełko, bez wychodzenia na ulicę, bez wojny domowej, jaką planujecie zrobić, bez tego wszystkiego, bo przecież nie trzeba krzywdzić ludzi. Można skrzywdzić skutecznie wszystko, co jest obce. Wszystko, co... <coughs> Przepraszam, wszystko, co jest obce. A co jest obce? No, wasze wszystkie wielkie biznesy, wasze wszystkie wielkie firmy i tak dalej, i tak dalej. A zaczniemy od mediów. Także sieć 5G razem z nadajnikami sieci telewizyjnej, mi się wydaje, że podpisujecie się pod wyrokiem na to przedsięwzięcie. I tym miłym akcentem zakończę to. Na pochybel naszym wrogom, chwała Wielkiej Polsce i chwała wam, suwereni. Przekażcie to wszystko dalej. Niech to się roznosi. I nawołujcie do bojkotu wyborów. To jest początek. Początek naszej wygranej. Chwała Wielkiej Polsce.